Witajcie, drodzy widzowie. Chcę Was dzisiaj teraz zaprosić na spacer sobotni, zwiedzy-, zwiedzić razem z Wami Kościół Ojców Dominikanów w Poznaniu, kościół oraz teren między murami tego kościoła, bo naprawdę jest bardzo ładny. Chociaż kościół jest bardzo surowy, jak zobaczycie, to ten teren jest naprawdę bardzo ładnie zrobiony. Zobaczcie, już tutaj zaczyna się ten mur kościoła. Mamy tutaj ładne kwiatki. Mamy głaz poświęcony ojcowi Honoriuszowi Kowalczykowi Dominikanowi, duszpasterzowi akademickiego. A zginął tragicznie w czasie stanu wojennego ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. A tutaj, jak widzicie, jest wejście. Rege doce, drige et defende nos Maria. Kościół Ojców Dominikanów. Mamy flagę biało-czerwoną, nie ma wiatru, ale zobaczcie, jak pięknie wyglądają chmury. Zaszło słońce. Tutaj widać wieżę Ojców Dominikanów i to wejście do kościoła. Zapraszam Was na ten spacer. Ecce, ecce mater tua. Oto matka Twoja. Kościół właśnie w ten sposób wygląda. Pięknie tym bluszczem jest obrośnięty. Naprawdę robi to wrażenie. Tutaj mamy takie podcienia. Zaraz tam wejdziemy. W ten sposób wyglądają te podcienia. Tutaj jest to wejście, które widzieliście. A my idziemy tymi podcieniami, zobaczyć tamtą kaplicę boczną, wejdziemy do kościoła, a potem tam jeszcze takie zakamarki, jak nam się uda. Chcę Wam, drodzy widzowie, pokazać. To jest Kościół Ojców Dominikanów w Poznaniu. Zbrodnie pamiętamy, zbrodniarzom przebaczamy, pamięć o ofiarach zachowujemy. Bohaterskim córkom i synom ziemi wielkopolskiej, którzy cierpieniem, ofiarą życia w latach reżimu komunistycznego przyczynili się do odzyskania niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej. Nieugiętym Wielkopolankom walczącym o niepodległość Polski w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści sześć, pięć, przepraszam. Tutaj mamy też szare szeregi. Zobaczcie sobie.
To pewnie harcerze. Tutaj generał broni Władysław Anders, szef sztabu dowództwa głównego w Powstaniu Wielkopolskim, zwycięski dowództwa piętnastego Pułku Ułanów Poznańskich w wojnie polsko-bolszewickiej, obrońca ojczyzny, na czele Ułanów Wielkopolskich. Naprawdę niesamowite. A spoczywa na Monte Cassino. Kiedyś tam może pojedziemy, ja już tam byłem, a to we Włoszech. Piękny jest ten polski cmentarz, bo wygląda jak polska ziemia w Italii. Tak wygląda z boku ten kościół. Naprawdę przepięknie. Tutaj mamy taką kapliczkę. Mówię tutaj cały czas w tych podcieniach. Tutaj pełno jest właśnie związanych tutaj organizatorzy podziemnego państwa polskiego, tutaj żołnierze Armii Krajowej, ale najpierw chcemy wejść bocznym wejściem do kościoła Ojców Dominikanów. Chcę wam tylko pokazać, jak pięknie wyglądają ten bluszcz, bo to naprawdę mi się podoba. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak porośnięte są te mury, nie? Tego kościoła. To naprawdę jest niesamowite i robi wrażenie. Wejdziemy teraz, zobaczymy, jak wygląda kościół. Zobaczycie, drodzy widzowie, że on jest taki surowy, ale zobaczymy, jak wygląda. Jesteśmy wewnątrz. Kościół Ojców Dominikanów. Zobaczcie, jak pięknie wygląda, drodzy widzowie. Zobaczymy, co tutaj jest, a później wejdziemy do środka. Figurka Pana Jezusa. Bardzo mi się podoba, bo jest taki bardzo skromny. Bardzo piękny sufit, okna, te kolumny, figura świętego Antoniego, krzesła.
Piękny, prosty ołtarz. Kiedyś tutaj był nowicjat ojców dominikanów, o pewnie będzie ślub, a teraz nie ma, tylko chyba jest w Warszawie. Tutaj z boku jest kaplica adoracji. W ten sposób wygląda kościół. Tutaj mamy kaplicę adoracji. Tutaj idziemy dalej za kaplicą adoracji. Chcę wam pokazać jeszcze, drodzy widzowie, taką kaplicę, gdzie są konfesjonały. Tutaj jest wejście do klasztoru ojców dominikanów. Jest zamknięte, ale właśnie tak to wygląda. Mamy obraz Matki Bożej Różańcowej. Idziemy dalej z naszym spacerem. Drodzy widzowie, piękny kościół. Tutaj przygotowane krzesła, pewnie będzie ślub. Zobaczymy, czy da się wejść tak jak kiedyś tutaj. Da się, zobaczcie, drodzy widzowie. Jesteśmy przy zakrystii. Z kościoła wyszliśmy. Pięknie wygląda. Idziemy do centrum duszpasterskiego akademickiego, ale też na taki fajny ogródek. Zaraz wam pokażę. Pięknie to wygląda.
Tutaj jest klasztor Ojców Dominikanów. Pięknie porośnięte te mury. Naprawdę robi wrażenie. Tu jest centrum duszpasterskie. A tam, drodzy widzowie, byliśmy. Ale tutaj jest tak fajnie zrobione, taka cisza. A to jest centrum miasta, blisko centrum. Bok kościoła, te wieże z drugiej strony. Tutaj mamy W C, kibelek. A tutaj taki fajny ogródek, który do medytacji, modlitwy naprawdę robi wrażenie. Zobaczcie, piękne kwiaty. A jest to w centrum, ale za murem i naprawdę wygląda pięknie. Przynajmniej mi bardzo się podoba. A tam za murem kipi hałas miasta. Zobaczcie, drodzy widzowie, jak to pięknie wygląda. Taki piękny ogródek w centrum Poznania przy kościele Ojców Dominikanów. A tam za murami miasto. Zobaczcie. To drzewo też robi wrażenie. To jest chyba lipa, nie, to nie wiem, chyba nie lipa. Ale naprawdę taki, może nie całkiem cichy, bo to tutaj centrum, blisko ulicy, ale bardzo piękny, zrobiony taki ogródek u Ojców Dominikanów. Akurat motor nam przeszkadza, ale tutaj jest ta kapliczka, w której byliśmy. Dzisiaj pogoda ładna, chociaż chmury trochę, ale dobrze, że nie pada w końcu, bo cały czas deszcz. Ławeczki, można sobie usiąść w centrum miasta, czy pomedytować, pomodlić się. Naprawdę piękne miejsce. Jest też figura, tylko nie wiem kogo. Może świętego Józefa, trudno powiedzieć. Przy pięknych kwiatkach. Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Figura w tym ogrodzie Ojców Dominikanów, chyba świętego Józefa, bo trzyma Pana Jezusa. Przepiękne kwiaty. Jak wiecie, co to za kwiaty, to powiedzcie. Naprawdę bardzo mi się to podoba. To jest ten ogródek, taki sprzyjający medytacji w centrum miasta za murem. Naprawdę robi to wrażenie. Wygląda bardzo ładnie.
Można sobie też usiąść, pomedytować albo pochodzić, na przykład odmówić różaniec, modlitwę. Pięknie to wygląda. Ławeczki. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. I wychodzimy stąd. Naprawdę ładny taki mały do wyciszenia ogródek. Może nie ogródek, ale takie miejsce. A tam za murami tętniące poznańskie miasto. Wyjdziemy teraz tym wejściem. Tutaj też ładne kwiatki. Kaktus wielki. Dziękuję Wam, drodzy widzowie, że byliście ze mną na tym zwiedzaniu kościoła Ojców Dominikanów oraz terenu przy kościele, bo mają tutaj naprawdę ładnie wszystko porobione. I można to zwiedzić w ciągu dnia, bo jest otwarte. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Tutaj kwiaty, biało-czerwona flaga. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Miejcie piękne popołudnie sobotnie. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa. Zobaczcie, drodzy widzowie, ile tutaj mirabelek zostało. Zobaczcie, mirabelki spadły. Naprawdę niesamowite. Drzewo, nikt nie je tych mirabelek. I tyle zostało. I nadal spadają. Zobaczcie, drodzy widzowie. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie szczęśliwi. Zobaczymy dalej.